Dzień dobry, witam w kolejny poniedziałek w codziennym rozważaniu Pisma Świętego. Dzisiaj przyjrzymy się dwóm współpracownikom apostoła Pawła, Demasowi i Łukaszowi. Apostoł Paweł przez całe swoje życie w służbie otaczał się ludźmi, potrzebował ich, potrzebował ich w sposób bezpośredni, w sposób może pośredni. Ale dzisiaj spojrzymy na dwóch współpracowników, jak wspomniałem, Łukasza i Demasa, którzy towarzyszyli Pawłowi w schyłkowym okresie jego służby. Po raz pierwszy spotykamy ich w relacji Pawła w liście do Kolosan. Czytamy w rozdziale czwartym apostoł Paweł, przekazując pozdrowienia w wersecie czternastym, mówi tak: pozdrawia was Łukasz, lekarz umiłowany, i Demas. Apostoł Paweł często kończąc swoje przesłania właśnie przekazuje pozdrowienia i czasem wzmiankuje w kilku słowach, kto jest z nim, i też czasem zostawia tutaj może jakiś przymiotnik, określenie o swoim współpracowniku, o tym, którzy mu w danym momencie towarzyszą. I w tym momencie apostoł Paweł, mówiąc o Łukaszu, przedstawia go jako kochanego lekarza. Moi drodzy, niech to będzie pierwszy wniosek z dzisiejszego rozważania, żebyśmy nie bali się mówić o ludziach dobrze, o innych ludziach, do innych czasem też w sposób dobry. Może łatwiej nam przychodzi w jakiś sposób obgadywanie, mówiąc brzydko, czy stawianie kogoś w złym świetle, ale apostoł Paweł nie boi się i to jest też, też ciekawe, dlatego że my faceci mamy chyba taki problem, żeby wyrażać, szczególnie mężczyźni mamy taki problem, żeby wyrażać swoje emocje. Apostoł Paweł mówi, to jest kochany człowiek, który mi usługuje. Nauczmy się tego w tym wymiarze właśnie, który, który przedstawia tutaj apostoł Paweł, aby i o innych od czasu do czasu chociaż dobrze powiedzieć. Ale właśnie nie chciałbym, abyśmy skupiali się tylko na tym, co powiedział apostoł Paweł, ale to pokazuje i oddaje właśnie naturę Łukasza, który choć był człowiekiem wykształconym, choć był człowiekiem, który mógł na skutek może i swojego zawodu, swojej wiedzy zajmować się czymś może bardziej, rzeklibyśmy, dochodowym, czy potrzebnym gdzieś dla kogoś innego, ale nie, on odnajduje w tym Bożą wolę. Przecież Łukasz to ten, którego poznaliśmy już wcześniej z Ewangelii Łukasza i z Dziejów Apostolskich, dlatego że jest ich autorem. I w tym momencie Łukasz znajduje się u boku apostoła Pawła jako lekarz, jako kochany lekarz, który mu posługuje. Jest wspomniany też Demas i po raz kolejny o tej dwójce, o tym teamie możemy przeczytać w liście do Tymoteusza. Czytamy o tym w czwartym rozdziale listu do Tymoteusza, ale chciałbym, abyśmy też spojrzeli na pewien czasookres, który na, w którym się to wszystko rozgrywa, dlatego że list do Kolosan napisany był w latach sześćdziesiąt sześćdziesiąt dwa, więc są to już ostatnie lata, schyłkowe lata służby apostoła Pawła. Pisząc do Kolosan, był wtedy w rzymskim areszcie, tak możemy powiedzieć. Zresztą relacjonuje to nie kto inny jak Łukasz, właśnie kończąc dzieje apostolskie, mówi, że apostoł Paweł zamieszkał w wynajętym przez siebie mieszkaniu i tam jest pod nadzorem rzymskiej straży. Mija kilka lat, apostoł Paweł w około sześćdziesiątym siódmym roku pisze ostatni swój list, list do Tymoteusza i relacjonuje tutaj tak, możemy czytać czwarty rozdział, werset dziesiąty i jedenasty. Albowiem Demas mnie opuścił, umiłowawszy świat doczesny, i odszedł do Tesaloniki, Krescent do Galacji, Tytus do Dalmacji. Tylko Łukasz jest ze mną. Weź Marka i przyprowadź z sobą, bo mi jest bardzo potrzebny do posługiwania. Czytamy, że u schyłku, i myślę, że to było bardzo gorzkie doświadczenie dla apostoła Pawła, który w momencie, gdy przebywał już nie w areszcie, ale przebywa w twardym rzymskim więzieniu, zostaje jakby kolejno opuszczany przez swoich współpracowników. Oczywiście nie wiemy, dla jakich powodów opuścił go Krescent i Tytus. Być może przyjęli jakieś posłannictwo od apostoła Pawła. Natomiast o Demasie dowiadujemy się, że opuścił go, bo umiłował świat doczesny. I tu też taka ciekawostka, że apostoł Paweł, gdy doświadczył może jakiejś przykrości od swojego współpracownika, nie wylewa na niego całej swojej frustracji, ale tylko wzmiankuje. On pokochał coś innego, umiłował świat doczesny. Możemy domyślać się, że pociągnął go w jakiś sposób ten świat, ale Łukasz, jedenasty werset donosi nam, że tylko Łukasz jest ze mną. Czyli ten człowiek, który w jakiś sposób miał szerokie możliwości, aby realizować się może w Rzymie czy w innych miejscach, on dalej jest przy Pawle, dlatego że postanowił, może odebrał takie Boże, Boże wskazówki, aby nie zostawiać swojego współpracownika, ale żeby go wspierać. Bo to przecież wynika z ducha miłości ucznia pańskiego. Natomiast Demas obrał łatwiejszą drogę. Może kiedy był jeszcze apostoł Paweł w areszcie domowym, kiedy ta swoboda, kiedy czy też prześladowanie nie było tak silne, jakoś łatwiej mu było się w tym odnaleźć. Natomiast kiedy apostoł Paweł jest już w jakiś sposób mocno dociśnięty, czy jego życie zbliża się do końca, Demas, widząc, że łatwo nie jest i łatwo nie będzie, wybiera łatwiejszą drogę. Chciałbym, abyśmy patrząc na współpracę Pawła, Demasa i Łukasza, a może przede wszystkim na relację czy odniesienie apostoła, do, do apostoła Pawła, Demasa z jednej strony i Łukasza, Abyśmy pamiętali o tym, aby nie zostawiać naszych bliskich, aby nie zostawiać może naszych współpracowników, przyjaciół w momentach, kiedy oni nas najbardziej potrzebują, ale żeby może inne rzeczy w jakiś sposób odstawić na pewien czas, a być tam, gdzie jesteśmy naprawdę potrzebni. A po drugie, nigdy kierując się naszymi decyzjami, czy przy wyborze naszej ścieżki życiowej, nie myślmy tylko o tym, gdzie będzie nam łatwiej, bo często jest to jakby główny warunek tego, w jaką stroną, stronę pójdziemy. Idę tam, bo tam lepiej jakoś się to układa, tam jest łatwiej. Ale zadajmy sobie pytanie, gdzie jest moje miejsce? Zadajmy sobie pytanie, gdzie Bóg chce, abym ja służył. I wtedy te wątpliwości od nas odejdą. Takich wątpliwości nie miał Łukasz. U Demasa się pojawiły i wybrał łatwiejszą ścieżkę. Więc moi drodzy, wniosek taki, nie szukajmy łatwiejszych ścieżek, ale szukajmy tej właściwej drogi dla nas i dla naszego życia. To tyle na dzisiaj. Życzę wam dobrego dnia. Zostańcie z Bogiem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.